Święto.
Dobra, lewy. Dzień dobry wszystkim. Ponownie mamy, że tak powiem, małą niespodziankę.
No.
A w każdym bądź razie tak, kilka dni temu, tygodni temu, nie pamiętam, może z 2 tygodnie temu zarejestrowałam się na stronie Philipsa i Sonus chyba. No i powiem Wam, że niespodziankę dostałam dzisiaj. Byłyśmy z dziewczynami w McDonaldzie. Moja sąsiadka zapukała do mnie z paczką. Oczywiście patrzę, nie to moje pańskie nazwisko, nie? Nie rób. Nat, no zostaw mi te frytki.
Okej.
W każdym bądź razie przyniosła mi sąsiadka paczkę. I ku mojemu zdziwieniu myślę sobie, nic nie zamawiałam. Nie, wczoraj zamawiałam lusterko do samochodu. No, ale
Tak szybko nie idzie.
co dostałyśmy? Dostałyśmy do przetestowania blender.
Tak czy nie?
No, także dzisiaj mielimy psa. Robimy po troszkę z psa.
Nie, mama.
Robimy, no to z kota. Trzeba kota złapać jakiegoś. W każdym bądź razie jestem mega, mega, mega pozytywnie zaskoczona. Mikołaj przyszedł do mnie wcześniej niż zwykle. <laughs> No. W każdym bądź razie zobaczymy, co to, jak to działa.
Działa.
O, jeszcze funkelnówka nie otwierane. Niby jakiś bio. Zaraz zobaczymy. O. Dobra. No i mamy coś ala podobne smoothie w domu, ale...
Takie wieskie, znaczy
O. Czemu to się tak... A, bo to się tak... Czemu to się tak się ten...
trochę się psuło, znaczy.
Nie, no jeszcze się nie zepsuło, ale...
Ale trochę jest takie dym.
Ale powiem Ci, że zapakowane faktycznie jest w bio. Takie niby papier, niby coś tam. No, w każdym bądź razie sprawdzałyśmy cenę na internecie. Cena takiego, powiem wam, kosztuje 59,99 funta.
Dużo strasznie.
No tak dużo, nie dużo, ale jak na blender to dużo, nie? Ale myślałam, że będzie jeszcze jakaś zakrętka, bo to niby można zabierać ze sobą, ale
Może zdałaś to tam?
czekaj. A może nie można? Bo to się tutaj odkręca, nie?
Pudło.
Nie no, to już nie ma nic. Myślałam, że będzie jeszcze jakaś zakrętka, no ale nie ma.
Czekaj.
Nie, nie ma nic chyba.
Przychodzę.
Nie ma nic chyba.
Instrukcja obsługi. Czyli jak włożyć i jak wyjąć.
Jak papier toaletowy.
O, mamy zakrętkę. Czapka mi spadła z wrażenia.
Nie, nie spadnie.
Także ja dzisiaj robię za Mikołaja. Panie Mikołajowi. O. O kurde, patrz, czekaj. Dobra, i no jak ja z tego mam pić? Także miareczka jest, maksymalnie 600 ml.
Zakręca się.
Taka ładna. Eco Conscious Edition jakieś.
Pięknie.
Także będziemy testować zaraz. Zobaczymy. A dobra, tylko że się tak. Chciałam coś jeszcze jakoś odkręcić, że to będzie jakiś taki dziubek.
Nie, się tylko chyba zakręcę i odkręcę.
No szkoda. No, uszczelka jest, także powinno być dość solidne. Zaczyna się wylewać.
Kółko.
Nawet łatwo, żeby zdjąć, żeby umyć, także okej.
Nie, wątpię, to może się otwierać.
Nie, nie może. Wiesz, to jest tak zrobione, że się nie może otwierać na tyle.
Mhm.
Dobra, w każdym bądź razie mamy blender.
I będziemy...
Zaraz będziemy testować, zobaczymy, co on potrafi. Czy czasami...
Umie marchewki?
A ja nie wiem.
Pomyśl, to umiem kuma.
Kubeczki są, więc powinno się stabilnie trzymać.
Nie!
Czapka mi leci! Czapka mi leci. Ej, bo jak ta czapka jest taka wielka, że ja się całą w nią schowam, to...
<laughs>
Uważaj, bo dostaniesz z bąbla.
Spoko.
Sunia! Wyautuj się, już. Proszę. Dobra, czyli tutaj nic więcej nas nie tego. Kurtka wodna, ale jestem szczęśliwa, powiem wam. Mój pierwszy
Prezent od Filipa.
prezent do test od Filipa, od Philipsa.
Nie, prawie jak mój brat. Filip. Co?
Cicho, bo jeszcze pomyślę, że mamy trzecie dziecko.
<laughs>
To nie mój brat, to nie przyrodni brat.
Kuzyn prawie. Kuzyn, tak?
Dobra, w każdym bądź razie mamy to. No te siateczki faktycznie są takie biodegradalne, ale ze znaczkiem. Fajne. Na razie sobie schowam.
Jak papier toaletowy, tak te torebki. <laughs>
Ale nie będziemy go używać w toalecie na pewno. Także my idziemy testować go do kuchni. Zaraz zobaczymy, jak on se radzi i czy jest warty... Nie rób nad! Czy jest warty ceny 60 funtów. Uprzedzam, ja go dostałam za darmo.
No.
Żadnych ukrytych kosztów. <clears throat> Zapraszam do kuchni. Dobra, kochani, my już jesteśmy w kuchni. Właśnie tak zauważyłam, że tu trzeba...
I
O, Dobra. W każdym bądź razie mamy przygotowane dwa jabłka już obrane. Także bananów nie zużyjemy, ale za to mamy jeszcze pomarańcze.
Od Filipa. To chyba nie pomarańcza.
A co to jest?
Myślałam, to jest mandarynka. <laughs>
Mandarynka jest takiego rozmiaru, a to jest pomarańcza jest takiego rozmiaru. Potrzebuję nóż.
Nie, ja nie mówię. Ja mówię, ta, jak się nazywa? Lici? Nie.
Dajcie.
No, nie. Lici?
Mandarynka?
Mandarynka tylko inna. <laughs> Jest.
<laughs> Jaka jest jeszcze inna mandarynka oprócz...
Ta taka surowa.
Jaka?
<laughs>
No i weź się dogadaj z dzieckiem, które jest polsko-angielskie. Surowa.
Nie, mówię o tej, która ma takie czerwone.
Granat?
Czerwone trochę bardzo, taka zawka.
A, tobie chodzi o grapefruit.
Grapefruit tak samo jest, jak wygląda jak pomarańczowy.
Ma czerwoną skórkę. No to grapefruit. Ja dziecko nie rozumiem.
Proszę,
Aż mi... Dobra.
o nie, lądowało. Nie spadło do połowy, tylko skóra.
To lepiej zobacz, bo ten. No tu jest... Przesunia nam się leni. Dobra. Tak na szybko obrana pomarańcza jedna.
Poczesać się.
O. Ja wszystko lubię, ale nienawidzę obierać pomarańczy.
Ciężko. <laughs>
Nie wiem dlaczego. Czekaj na to.
Ja się... Ej, zapomniałaś jednej.
Dobra.
Ale nie noszę. Ja ten chyba pijana od koka.
I no, jak mi to nie będzie działać i zmarnuję czas na obieranie pomarańczy.
Mam pytanie. Miałaś dzisiaj Starbucksa?
Tak. Tą kawę dostałam akurat. I powiem, że dobra.
Od Starbucksa?
Nie od Starbucksa.
A gdzie dostałaś?
No, dostałam.
Od kolegi?
Że <laughs> od koleżanki. Od koleżanki z pracy dostałam kawę Starbucksa.
Okej.
Nie kolegi. Dobra.
Ja chyba pijana od tego.
Ale nie pij więcej Coca-Coli. Dobra, zaczynamy. Mamy blender nasz piękny.
Piję.
I tak, wrzucamy. Boże, ja się boję, że tej marchewki mi nie porąbie.
Na małe kawałki.
No, zrobimy ją trochę w mniejszych kawałkach. O, żeby mnie jeszcze trafiło.
Wylądowało. Ja mam dzisiaj
Patrz ty, no. Ja sobie trafić nie mogę.
A, tam się jeszcze.
Surowa, żeby nie było.
Surowa, ale jest zakrojona, a nie. Skóra.
Ty, młoda.
Nie wiem, <laughs> ja to czuję.
Czekaj. No, muszę powiedzieć, że kurde, dziecko nie wiadomo co nie pije.
Kubuś robimy.
A to dziecko ma, pokaż, pokaż dla potwierdzenia, to jest tylko Coca-Cola.
Nie!
Ja tylko to może jest.
Mocne. <laughs> Dwa.
<laughs> Nie, nie.
Dobra. Dodałyśmy sobie wody.
Śmieję się.
O Jesus. A, tutaj, bo tutaj w ogóle nie ma nigdzie żadnego przyciska, żeby go włączyć.
Ej, jasne.
Włączamy w ten sposób, tak jak jest tutaj narysowany na obrazku. W dół. Działa, działa, ale marchewka ma to do siebie, że potrzebuje wody.
Wody.
Chyba że wrzucimy ty. O, wlejemy trochę jeszcze więcej wody.
Od ciepłej prawie.
Nie, nie ma ciepłej.
Ona jest od czajniku.
Przy okazji wrzucamy pomarańczę całą. Okej.
Dajesz mi tu i ja ci wrzucę.
No powiem Ci, że ładnie zmieliło.
Chyba
Co?
już nie jest.
Już wytrzeźwiał. <laughs> Szybko!
Za.
No, także moja opinia jest taka, że no zmiksowało ładnie, nie? Dało radę z marchewką, to jestem pod wrażeniem.
Marchewka tak naprawdę, ale jest okej.
Nie ma tutaj włącznika tak zwanego, tak jak my miałyśmy w starym blenderze, że trzeba było trzymać i blendowało. Tutaj po prostu naciskasz i lekko przekręcasz i zaczyna mielić. Także ja powiem Wam tak, jako mój pierwszy taki
Sponsor?
<laughs> zakup za darmo <laughs> do testowania jest nawet wart swojej ceny.
Nie mam. Nie wiem, gdzie masz kolejny blender.